Widzowie, nadszedł ten czas. Na moim kanale właśnie zawitał Minecraft. Pewnie dużo z was czekało na ten moment, aż ja powiem coś o Minecrafcie, ale pewnie się zawiedziecie, bo jest to nic innego niż materiał na gry wideo. Oczywiście polecam chłopaków. Analiza sukcesu Minecrafta.
Marcus
I ja mam coś takiego, że ja mam, ja mam strasznie starą historię z Minecraftem. To był Minecraft jeszcze w Alfie. I napisał do mnie kumpel, żebym wbił do niego na chatę, bo jest nowa fajna gra survivalowa, która polega na tym, że trzeba obudzić się w świecie, nie masz nic, musisz wykopać surowce, zrobić broń i zbudować domek, bo jest giga ciężko przetrwać noc, bo w nocy chodzą zombie. I to jest, słuchajcie, moje pierwsze wspomnienie z grania w Minecrafta. Pamiętam bardzo mocno, jak do Minecrafta weszły pistony, to już wtedy go w miarę ogarniałem, ale nie jestem pewny, czy to nie jest jakiś efekt Mandeli, ale wydaje mi się, że pamiętam update z Red Dustem, że go na samym początku w tej gry nie było. W tej grze nie było, ale no zobaczmy, co Snake Eater o tym powie. No to jest pokolenie Gen Z wychowane na Minecrafcie, nie?
Persson, czyli oryginalny twórca Minecrafta, jest obecnie miliarderem. Microsoft zakupił jego firmę za dwa i pół miliarda dolarów. Można powiedzieć, że w skali gamingu jest to mała suma, bo jakby nie patrzeć, to Blizzard kosztował ich kilkadziesiąt razy więcej, tylko że różnica jest taka, że mówimy tu o zakupie firmy, która posiadała pod sobą jedną grę.
Czemu on taki cichy? Jednej gry.
Ja jestem Snake Eater, wy jesteście na kanale Gry Wideo i dzisiaj opowiem wam o tym, dlaczego to akurat Minecraft stał się najbardziej popularną marką na świecie, zaraz po Tetrisie.
No. A to jest koszulka Soldeda! No. Ile Minecraft sprzedał sztuk? Z trzysta milionów, czy nie?
Cała historia zaczyna się od tego faceta z brodą, kapeluszem i klawiaturą. Wspomniany Markus Persson, czyli Notch, nie był deweloperem z przypadku, bo przed samym Minecraftem pracował już nad kilkoma projektami.
J J Joker. <laughs>
Pierwszym z nich był Wurm Online, czyli sandboxowy M M O w stylu fantasy, który dalej jest dostępny na Steamie. Obecnie gra w niego na tej platformie sto osób. Potem Notch pracował w firmie King kropka com, którą możecie znać z wydania Candy Crusha.
O! Co ty gadasz?
Notch miał w głowie jednak pewną wizję, która objawiała się już przy jego pierwszym tytule. W tamtych czasach istniało wiele gier sandboxowych, takich jak chociażby Dwarf Fortress czy Roller Coaster Tycoon, ale żadna z nich nie oferowała prawdziwej wolności. Byliśmy ograniczeni pewnymi celami, limitacjami czy nawet obowiązującymi mechanikami.
Minecraft to chyba bez kitu.
Nie mogliśmy
Mi się wydaje, że Minecraft jest największym sandboxem, jaki mi przychodzi do głowy. Że to jest sandbox kompletny. To jest gra bez ograniczeń. Ja nie wiem, czy cokolwiek innego można byłoby tutaj podać. Przychodzi wam do głowy jakikolwiek inny sandbox pod tym względem? No chyba, nie wiem, albo system GURPS, albo jakiś D and D, nie?
tak po prostu robić tego, na co mieliśmy ochotę. Dlatego Notch, inspirując się zyskującym na popularności Infiniminerem, postanowił przenieść koncepcję tej opartej na rywalizacji gry w coś nieco bardziej przyziemnego. Tak właśnie powstała pierwsza wersja Minecrafta, która nie posiadała żadnych mechanik. Nie nazywała się ona nawet wtedy Minecraft, a Cave Game. Zero mobów, zero celu, tylko gracz i świat złożony z sześcianów. A mimo to ludzie powoli zaczynali w to grać. Tytuł rozwijał się na naszych oczach.
No.
Pierwszymi bardziej przemyślanymi wersjami były alfa i beta, gdzie stopniowo dodawane były zagrożenia, mechaniki, struktury i
W Alfie chyba nie było, a nie no, życie było, nie? Jedzenia nie było na pewno w Alfie i leveli. To ja, ja, ja wam powiem, że ja w Minecrafta chyba zagrałem raz po tym, jak wprowadzono do niego levele, nie?
tryby gry. Potem tryb multiplayer, czy chociażby kultowy Redstone, który pozwolił graczom na tworzenie mechanizmów logicznych.
Oj tak.
To doprowadziło chociażby do powstania licznych zautomatyzowanych farm i ruchomych konstrukcji opartych na tłokach.
To ja pamiętam w update z Redstone'em.
Niedługo później wersja jeden zero, która dodała jeszcze kolejny wymiar i sposób
Pamięta, ja pamiętam, jak weszły właśnie pistony i zrobiłem sobie taką bazę, gdzie wchodzisz i naciskasz płytkę i dosłownie ściana się cała otwiera i masz wejście do bazy. Ale to było zajebiste, nie? I nie było tego widać w ogóle. Tam cała jakaś taka konstrukcja tych pistonów była ściągana z neta. Ja pierdolę, to było fenomenalne. I to było całkowicie ukryte w ścianie. Tego, tego nie było widać.
na faktyczne przejście gry, system enchantingu, ważenia mikstur, handlu z wieśniakami i wiele, wiele więcej.
A się podjarałem trochę.
W dwa tysiące czternastym roku Persson sprzedał swoją firmę Microsoftowi, który zapłacił za nią dwa i pół miliarda dolarów. Od tamtej pory Notch nie zrobił już praktycznie niczego.
No kurwa, nie musi nic robić.
Jego majątek zmniejszył się o połowę, no ale nie robi mu to różnicy, bo i tak jest miliarderem. Ten zakup doprowadził jednak do pewnych niespodziewanych problemów. Widzicie, możecie
Jak jego majątek zmniejszył się o połowę? Jak on wydał miliard dolarów? <laughs> Bez kitu, chłop to niezłe życie musi prowadzić. Jak on w kilka lat miliard dolarów przejebał? Imprezy, <laughs> ale... Kurwa. Może on jakoś źle zainwestował, nie?
obecnie kupić dwie pecetowe wersje gry, które pozornie nie różnią się absolutnie niczym, ale jednak ich kod jest zupełnie inny.
No ale kupił chatę albo jakieś asety, no to nadal jest to wliczone w jego majątek, w jego net worth, nie? No chyba może w Ubisoft zainwestował, nie?
Sprawa jest tu dużo bardziej złożona niż mogłoby się wydawać. Microsoft chciał wydawać Minecrafta
<laughs> Kupował legalnie D L C do Simsów, no.
na inne platformy. Było to jednak praktycznie niemożliwe przez fakt napisania gry w języku Java. Dlatego powstał Bedrock, który jest tą samą grą, ale na innym silniku. To jest problematyczne nie tylko przez mylenie klientów, ale też z innych powodów, o których powiem w późniejszej części materiału. Gra była dalej rozwijana przez Jeba, który dodawał nowe systemy i poprawiał stare. Dalszą historię zna już raczej każdy. Aktualizacja wiosek, netheru, systemu jaskiń. Tak właśnie wygląda Minecraft dzisiaj.
To już nowoczesny Minecraft dla mnie.
Ale jego sukces nie wynika z samej jego historii. Było tu dużo więcej czynników.
Ej, a dzieciaki nadal się tak zagrywają w Minecrafta jak, nie wiem, dziesięć lat temu?
Minecraft
Bo ja mam wrażenie, że dziesięć lat temu to Minecraft był w takiej totalnej topce topek, nie?
nie jest zwykłym sandboxem, on jest najważniejszą grą w całym gatunku.
Tak, okej.
Właściwie to zarówno pierwsze sandboxy, jak i survivale możemy rozdzielić na erę przed Minecraftem i po Minecrafcie.
Dla nich to już retro gra.
Pierwsze sandboxy to rzecz jasna gry pokroju SimCity, zwykłych Simsów, czy chociażby nawet niektórych M M O sów jak EVE Online. Były to gry opierające się na stworzeniu pewnej symulacji świata i na pozwoleniu graczom na zdefiniowanie ich własnego celu. W końcu w Simsy możecie grać jak w R P G a, w grę ekonomiczną, czy nawet cyfrową formę domku dla lalek. Możecie bawić się mechanikami lub budować własną narrację dookoła członków waszej rodziny. Ideą tych gier zawsze była symulacja pewnego urywka świata. Gracz
A jak kojarzycie, jak dzieciaki teraz uczą się, że są specjalne programy online, które wrzucają tekst z książki w TikToka i dają w tle parkura z Minecrafta, żeby dziecko mogło skupić uwagę i w międzyczasie wyświetlają się napisy, które po prostu dziecko czyta i tak się uczy. Widzieliście to, czy nie? To jest fenomenalne.
bardzo często wcielał się tam w postać w pewnym sensie jakiegoś boga lub innego omnipotentnego bytu, który tym światem sterował. Minecraft był rewolucyjny, bo podszedł do gatunku od zupełnie innej strony. Zamiast stawiać nacisk na świecie, to postawił nacisk na graczu i jego postaci. Nie sterowaliśmy całym uniwersum, tylko pojedynczą istotą w jego wnętrzu. Tak więc gracz miał pewne możliwości kształtowania rzeczywistości, które były limitowane jedynie możliwościami jego postaci. Postaci, która mogła być pośrednio rozwijana przez mechaniki survivalowe, tworzenie lepszych narzędzi, zbieranie jedzenia, a w późniejszych wersjach enchantowanie wyposażenia i warzenie mikstur.
No, to fenomenalne.
Z dzisiejszej perspektywy rozumiemy to jako mechaniki survivalowe, ale w dwa tysiące dziewiątym roku nie było to aż tak oczywiste, ponieważ gatunek survivali praktycznie nie istniał. Może być to zaskoczeniem dla osób, które praktycznie są na tym gatunku wychowane, ale kiedy we wczesnych latach dwutysięcznych ktoś powiedział słowo survival, to większości osób na myśl przychodziły survival horrory. Było bardzo mało tytułów, które opierałyby rozgrywkę na zbieraniu zasobów przez pojedynczą postać, rozwój narzędzi z ich wykorzystaniem i na zaspokajaniu potrzeb naszego bohatera. A jeżeli już, to były to bardzo pojedyncze tytuły, jak na przykład Last in Blue z dwa tysiące piątego, Unreal World z dziewięćdziesiątego drugiego czy Survival Kids z dziewięćdziesiątego dziewiątego. Wszystkie stanowiły pewną niszę, ale dopiero Minecraft popchnął ten gatunek do przodu, popularyzując go i pośrednio doprowadzając do powstania tytułów takich jak Subnautica, The Forest czy Raft.
To prawda.
I to wszystko sprawiło, że gra była unikalna. Notch nie szedł na żadne kompromisy i stworzył produkt, który gameplayowo czerpał bardzo mało inspiracji.
Przypomnijcie sobie uczucie, które towarzyszyło wam przy odpaleniu pierwszego w życiu er pe gie lub strzelanki. Kiedy zdaliście sobie sprawę z tego, że istnieje cały gatunek, o którym nie mieliście pojęcia. Cały gatunek, który opiera się na mechanikach, które wy w tym momencie widzicie po raz pierwszy i którymi jesteście zafascynowani. A teraz zdajcie sobie sprawę z tego, że każdy gracz Minecrafta poczuł ten powiew świeżości i rewolucji przy pierwszym uruchomieniu gry. W momencie premiery, przy pierwszej interakcji z każdą mechanik towarzyszyła nam pewna aura tajemniczości, która dodatkowo była potęgowana przez brak samouczka.
No.
I to właśnie nieobecność tego kluczowego dla bardzo wielu gier elementu doprowadziła do bardzo interesującego zjawiska.
Brak ogólnej wiedzy o grze, no.
W dwa tysiące dziesiątym roku internet dalej się kształtował. Minecraft w dużym stopniu trafiał do dzieci, które nie potrafiły go do końca obsługiwać.
YouTube.
Nie ogarniały forów internetowych, ani świeżo powstałych zagranicznych Wikipedii. Dalej trzeba
W dwa tysiące dziesiątym Minecraft trafiał głównie do dzieci ze swoim contentem, a w dwa tysiące piętnastym youtuberzy trafiali do dzieci. <laughs> Role się odwróciły, kurwa.
było jednak jakoś pozyskiwać informacje o grze, o tym, jak w nią grać, jak zdobywać zasoby,
<laughs> Może i pójdę za to do piekła, ale <laughs> było warto.
jak tworzyć narzędzia. Dlatego pojawiła się nowa nisza na pewnej świeżo wzrastającej platformie.
Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w pierwszej części poradnika do gry Minecraft.
Minecraft kropka p l. Kto miał to takie intro? Wii! Uuu! Pamiętacie, co tak spadał? To był kurwa Minecraft kropka p l? Minecraft Polska to było.
Witam, ja jestem J J Joker, a to jest y,
J J! No nie, no nie, to było inaczej. Witam, ja jestem J J Joker. On ogląda ten kanał czasami, no nie? Pozdro J J, jak oglądasz.
y, Minecraft.
<laughs>
Cześć, witam was bardzo serdecznie. Ostrożnie, synu, ostrożnie! Ja jestem Rok i dzisiaj zagram z synem w Minecrafta. No nie daje mi spokoju. Chyba nie z tej strony musisz podejść, z tamtej.
No.
Jak grzyby po deszczu zaczęły powstawać pierwsze kanały YouTube o tematyce Minecrafta.
A Mishor już dorosły.
Jednym z pierwszych takich kanałów w Polsce był Minecraft kropka p l, tworzony przez twórcę, którego znać możecie z innego niku, C T S G. Jego pierwszy materiał z tej gry do tego momentu wygenerował cztery miliony wyświetleń. Inni twórcy zamiast poradników zaczęli wykorzystywać nieskończone potencjały kreatywności Minecrafta do kreowania wewnątrz gry własnych opowieści. Pionierem był tutaj oczywiście J J Joker, który w swojej klasycznej serii zaczął eksperymentować z zaskakiwaniem widzów swoimi pomysłami. Udawał on chociażby, że w grze istnieją inne postaci, a on tworzy struktury o funkcjonalności narracyjnej. Kreatywność innych graczy również była wykorzystywana przez twórców internetowych. Masa graczy zaczęła tworzyć swoje własne
Ej, serio tak było? Ja nie oglądałem tego, w sumie oglądałem takie, pamiętam z Minecrafta tylko materiały poradnikowe, jak coś zbudować i w ogóle, ale tak ogólnie, żeby oglądać, to mam wrażenie, że chyba za stary już nawet wtedy byłem, nie?
mapy. Większość z nich wpadało pod kategorię tak zwanych escape'ów, czyli poziomów, w których musieliśmy uciec z jakiejś konkretnej lokacji. I żeby to zrobić, musieliśmy wykonywać różne zagadki logiczne, terenowe czy zręcznościowe. I tak jak do Minecrafta stopniowo przenoszono koncepcje z różnych gier, jak na przykład z Portala, tak i Minecraft stopniowo wychodził ze swojej bańki. Powstawały minecraftowe mapy do Left four Deada czy Portala dwa, wzajemnie napędzając popularność owych gier. Cały polski YouTube ukształtował się właśnie na Minecrafcie.
Mhm.
Jedni z najpopularniejszych polskich twórców na całej naszej platformie zaczynali właśnie od niego.
No, też mi się tak wydaje.
Mowa tutaj o Blowku, Rezim, Multim czy Mandziu. Korzystali oni z otwartości gry, która pozwoliła każdemu z nich na robienie czegoś własnego. Bo niezależnie od tego, na czyj kanał trafiliście, to absolutnie każdy robił coś oryginalnego.
No i każdy coś innego mógł zrobić, to też było fajne, nie?
Minecraft nie miał dwóch tych samych gameplayów.
Siema, Foxik.
Natomiast kiedy w okolicach szesnastego i siedemnastego roku popularność gry zaczęła spadać, to właśnie youtuberzy ją uratowali.
No, tak.
Twórcy tacy jak PewDiePie, Dream, Mumbo Jumbo czy świętej pamięci Technoblade, którzy znaleźli nowe sposoby na ogrywanie tytułu i dzięki temu stale trafili
Ale tam multum jakichś takich modów do tego było. Ja nawet nie, ja nawet nie wiem, na czym one polegają. Jakieś Bedwarsy i inne tego typu rzeczy, nie?
do nowych pokoleń graczy. I to właśnie ta otwartość jest kolejnym kluczem do sukcesu Minecrafta. Popatrzcie na gatunek strzelanek. Każda z nich jest kierowana do innego typu gracza. Mamy C S A, czyli grę dla graczy kompetytywnych. Mamy Battlefielda dla fanów filmowych starć na
Mamy Lola dla zjebów, nie? <laughs> Sorry, musiałem, nie? <laughs>
dużą skalę. Call of Duty dla osób, którym zależy bardziej na arcade'owym i dynamicznym gameplayu i finalnie Armę, czyli złożony symulator dla dość wąskiego grona fanatyków tego gatunku. Zatwardziali fani C S A nie odnajdą się w kodzie, którego
Wiecie, co jest najlepsze? Że za każdym razem, gdy rzucam coś takiego, mam świadomość tego, że ktoś to ogląda i go to zabolało. I myślisz, to dobry stream. <laughs>
to gracze raczej nie zainteresują się Armą. Z kolei Minecraft jest grą dla każdego. Nieważne, czy interesuje was budowanie, rywalizacja czy eksploracja,
Znaczy, Minecraft jest grą, którą teoretycznie może zrozumieć każdy i chyba to jest jego główna siła napędowa, bo stawianie klocków, stawianie sześcianów wytłumaczysz każdemu. Ktoś może być totalnym idiotą, ktoś może być, nie wiem, graczem Metina i zrozumie, o co chodzi w stawianiu klocków. Nie będzie mu to szło za dobrze, ale zrozumie.
to zawsze znajdziecie w tej grze coś dla siebie. Poza wcześniej wymienionymi mapami typu Escape istniały także inne formy rozgrywki. Stanowiły one pewną formę dodatkowego wyzwania. Gracze zadawali sobie pytanie, jak mocno można zmienić tę grę, aby dalej zachowała ona pierwotny sens. Na to pytanie odpowiedział Noobcrew, który stworzył poziom znany każdemu graczowi Minecrafta.
O, zobaczymy, czy ja go znam.
Mowa tu oczywiście o Skyblocku. Poziom ten zawierał
Nie mam pojęcia, co to k***, nie?
pojedynczą, latającą wyspę z jednym drzewem i skrzynką z kluczowymi zasobami.
Aha, i to była jakaś mapa, która polegała, żeby samemu tworzyć jakieś rzeczy z tej jednej wyspy, tak jakby w- próbować zapętlać Minecrafta?
Gracze musieli na własną rękę ją poszerzać, zastanawiając się nad tym, skąd zdobyć zasoby, które normalnie byłyby dostępne po kilku minutach gry.
No właśnie.
Szybko zaczęły powstawać serwery, które kreowały własne, kompetytywne tryby multiplayerowe.
No i dobra, i skąd to brałeś, stary? No miałeś jedną wyspę, to skąd brałeś kamień?
Jednym z
Wykopałeś to drzewo i co dalej? Nie, sorry, nie rozumiem, wytłumaczcie mi to. No ale jak z drzewa robiłeś generator kobla? Jak, wy, wytłumaczcie mi to, jak generowałeś kobla z drzewa? Z drzewa wypadała sadzonki, sadziłeś je, z lawy i z wody robiłeś kobla. A skąd wziąłeś lawę? Aha, masz mieć skrzynkę na start. Aha, dobra. Czyli miałeś zestaw narzędzi, które poz-, który, po, który był w stanie pozwolić ci zapętlić tego Minecrafta. Okej, ty, zajebisty pomysł. Czyli taki puzzle game był zrobiony. Nie, to właśnie o to mi chodziło. Tak myślałem, że z samego drzewa to niemożliwe mi się to wydawało wystartować. Aha, i był na tyle duży zestaw narzędzi, który pozwalał ci progresować. Okej. To jest zajebiste. Brzmi giga dobrze. Ej, ale by to było fajne, jak ja bym odpalił Skyblocka, nie mając wiedzy o nowoczesnym Minecrafcie w ogóle, nie? To by super mogło być.
pierwszych było Survival Games, czyli prekursor gatunku Battle Royale. Podobnie jak w filmowej serii, gracze byli wrzucani na środek mapy i musieli
Ej, chcielibyście to zobaczyć, jakbym odpalił k***a Skyblocka na Minecrafcie, nie wiedząc nic o Minecrafcie? I ja pierdolę, przecież tego czatu to by się czytać wtedy nie dało, to było tyle pomysłów.
podjąć decyzję, walczyć o loot z innymi uczestnikami albo
Nie, ej, giga, giga dobrze brzmi ten pomysł, ja uwielbiam takie puzzle game'y.
uciec w dzicz i szukać poukrywanych skrzynek. Nie mogli oni niszczyć bloków, więc zostawała jedynie eksploracja zbudowanych wcześniej lokacji. Następnie pojawiły się tryby takie jak Skywars, które czerpało ze wspomnianego Skyblocka. Kilkunastu graczy dostawało własną wyspę z zasobami, a następnie eliminowało innych zawodników. Drużynową wariacją było Bed Wars, gdzie kilka drużyn walczyło ze sobą na lewitujących wyspach. Gracze mogli się odradzać, póki jedna z drużyn przeciwnych nie zniszczyła ich łóżka. A jeśli nie pasuje wam to, co gra dostarcza, no to zawsze pozostają mody. Minecraft od samego początku był grą modularną.
Jezu, przecież do Minecrafta jest chyba Path of Exile mod nawet, no nie? Jakieś mody na Władcę Pierścieni, chłopie, na zombie, to...
Pozwalał na tworzenie rozszerzeń do gry, które całkowicie ją zmieniały w zupełnie inny tytuł. Początkowo gracze sami zajmowali się dobieraniem modyfikacji, które były niewielkie i nie posiadały jakiejś gigantycznej popularności. Działko portalowe ze sztandarowej gry Valve, system magii dodawany przez klasycznego Thaumcrafta, czy nieco większe mody dodające osobne wymiary, jak na przykład Ether czy Twilight
Mounty. Ale ten, yy, Pokemony, nie? Chyba były jeszcze giga popularne na Minecrafcie, tak mi się wydaje. Hunter pamiętam, dużo grał, to mój ziomo.
Forest. Modowanie wymagało jednak grzebania w plikach gry i tutaj pojawiło się rozwiązanie Minecraft by Zyczu.
On cały content miał na tym oparty.
Szybko pojawiła się jednak internetowa plotka, że wersja ta zawierała keylogger, czyli program odczytujący wciśnięte
Pixelmony, no. Ja pierdolę. Ej, mój gameplay z Minecrafta byłby fenomenalny teraz, no nie? <laughs> To by było takie złoto. Ale ja bym chyba czat wyłączył i grał bez czatu, żeście nie mogli mi podpowiadać, nie? <laughs> Ja pierdolę.
przez was klawisze, których zapis był potem wysyłany do twórcy, mającego od tego momentu dostęp do waszych haseł. To nigdy nie zostało definitywnie udowodnione. Wersja ta była piracka, a jej kod był zamknięty. Była ona także rozpowszechniana przez różne pośredniczące strony, które same instalowały własne adware'y, czyli oprogramowanie spamujące reklamami. I to właśnie z tego powodu wykrywały go antywirusy, a nie przez potencjalnie istniejący keylogger. Dlatego ciężko stwierdzić, czy to faktycznie Zyczu doprowadził do potencjalnej infekcji kilku tysięcy komputerów. Z czasem pojawiło się inne oprogramowanie do instalacji modyfikacji. Jednym z przykładów może być chociażby CurseForge i to właśnie wtedy mody nadały Minecraftowi drugie
Ej, wiecie, że CurseForge na, yy, miał być konkurencją dla Discorda? I generalnie w momencie, w którym popularyzował się Discord, to CurseForge też miał ofertę dla streamerów i niektórzy streamerzy w tamtych czasach, tak to jakiś dwa tysiące szesnasty, dwa tysiące siedemnasty, reklamowali CurseForge'a, głównie za granicą i struktura Curse'a wyglądała praktycznie identycznie jak struktura serwerów Discorda, ale finalnie Discord wygrał tę walkę.
życie, ponieważ dalej znajdowała się skrajnie duża grupa odbiorców, która nie była zadowolona niskim poziomem trudności gry. Paczki takie jak All the Mods, GregTech czy R L Craft zmieniały grę w prawdziwie wymagający survival, a czasem nawet w grę logiczną, która zachęcała was do automatyzacji rodem z Factorio. Dlatego podobnie jak Garry's Mod, Minecraft stał się nie tyle co grą, a silnikiem.
To dopiero pojebany Minecraft.
Silnikiem, który pozwalał na implementację wszystkiego, co wystarczająco uzdolnieni moderzy
Co ty gadasz? Co ty gadasz, że takie rzeczy w Minecrafcie ludzie robili? Że normalnie ile tu bloków musiało być, żeby to było na takiej realistycznej grafice, nie? To to jest jakiś zoom na minus tysiąc, nie?
będą w stanie napisać. Tym dziwniejsze jest to, że przyszłość Minecrafta zdaje się być niepewna. Z roku na rok nakład pracy nad grą się zmniejszał, co jest paradoksalne w kontekście stale rosnącej popularności marki, której to popularności symbolem stał się film kinowy przebijający polski rekord W kontekście najbardziej kasowej premiery. Mimo wszystko aktualizacje do gry stale dodają coraz mniej i potencjalnym powodem może być chociażby właśnie kwestia wspomnianego Bedrocka, ponieważ przy tworzeniu takiej aktualizacji twórcy muszą ją równocześnie zaimplementować do obu wersji. I niestety nie da się po prostu usunąć jednej z nich, bo player base jest między nimi za mocno zdywersyfikowany. Innym problemem Mojangu jest także to, że skupiają się oni także na pobocznych projektach jak Minecraft Dungeons czy Minecraft Legends, z czego ta druga gra przez niskie zainteresowanie została porzucona po roku od wydania. Do tego postać Lady Agnes, która została nową designerką gry i która wydaje się skupiać na zupełnie odmiennych elementach, niż oczekują gracze.
Kto to jest?
Według Wiki jest ona znana z projektu lam, żółwi, pand, kijanek i żab, a także kilku biomów. I to po części dlatego zamiast nowych mechanik do gry dodawane są nowe kolorowe biomy, bezużyteczne pasywne moby i cała masa niepotrzebnych bloków dekoracyjnych. Tak jak chociażby w przypadku miedzi, która została dodana już parę lat temu, a dalej nie można jej wykorzystać do czegokolwiek użytecznego.
Well. Co ty gadasz?
Twórcy Minecrafta boją się go zmieniać i dodawać nowych aktualizacji, ponieważ boją się odbioru graczy, którzy z jednej strony są zmęczeni robieniem tego samego od już ponad dekady, ale z drugiej strony potrafią dość sceptycznie podchodzić do implementowanych zmian. Dlatego deweloperzy nie zmieniają statusu quo i nie implementują nowych mechanik, narzędzi, broni, czy nawet jakichkolwiek bossów, których to społeczność zdaje się być spragniona najbardziej. Niektóre elementy gry, jak chociażby End, są absolutnie przestarzałe, a jeśli twórcy zdecydują się już coś dodać, to zaczynają się problemy z balansem, jak w przypadku ostatnio dodanych maczug.
Parowanie niech dodadzą i Souls-like'a z tego zrobią.
Mimo wszystko gracze wciąż w Minecrafta grają, no bo co mają zrobić innego? W końcu nie ma on konkurencji, a więc nie wymaga on rozwoju. To wszystko zapieczętowało pozycję Minecrafta jako tytuł
Czemu on w jednym filmie cały czas fryzurę zmienia? To jest jakiś przekaz podprogowy? Czy to jest stary Evil Snake Eater i Good Snake Eater?
dla każdego, jako gra, którą możecie kupić
Jest mod na soulsowy combat. O, widzisz.
dziecku, nastolatkowi, dorosłemu, a nawet emerytowi. Grę, która dla kilku pokoleń stanowiła pierwszy krok do gamingu, która ukształtowała obecnie znany nam internet, samemu będąc przez nią kształtowaną.
<laughs> U W Eater. <laughs>
I wydaje mi się, że to właśnie na tym polega sukces tego tytułu. Minecraft zrobił coś, o czym marzy kilkaset różnych deweloperów na całym świecie. Stworzył grę ostateczną, która jest wystarczająco przystępna, aby mógł grać w nią każdy, która jest wystarczająco intuicyjna, aby prosty tutorial mógł nas nauczyć tego, jak się w nią gra, i która jest wystarczająco oryginalna, aby nie dało się jej podrobić przez absolutnie
Snake Eater San, no. No, Minecraft mi się wydaje, że też w, w, w tym wszystkim ma bardzo unikalny first visual glance. Jak Minecrafta zobaczysz raz, zawsze go odróżnisz od każdej innej gry. Te sześciany na pikselowej grafice są całkowicie unikalne, bo one są ogromne. I to w te wszystkie inne gry podróby Minecrafta się na to stylizują, ale zawsze to po prostu Minecraft będzie pierwszą grą, która zrobiła tak wielkie bloki.
I to jest tak unikalne, że no nigdy tego nie pomylisz z inną grą. On nie jest podobny do żadnej innej gry.
nikogo, ponieważ mimo ponad piętnastu lat na rynku dalej nie znalazł
Tak jak wiesz, możesz Green Hella z The Forestem pomylić, jak ich nie kojarzysz, Call of Duty z Medal of Honorem, tak Minecrafta nie pomylisz nigdy z niczym innym. Minecraft będzie zawsze unikalny.
się tytuł, który mógłby z Minecraftem konkurować. I tak jak Dota ma Ligę Legend, albo Liga Legend ma Dotę, tak samo jak C S ma Valoranta i tak samo jak Call of Duty ma Battlefielda, tak nigdy nie było tytułu, który byłby się w
<laughs> Albo Lola z gównem. <laughs> Dobre porównanie, już cię lubię, Skalpi.
stanie nawet zbliżyć do Minecrafta.
<laughs>
To tyle ode mnie. Dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Jeżeli jesteście zainteresowani naszym contentem, to w tym miejscu widzicie materiał Azuravila, który w bardzo ciekawy sposób podjął się tematu ostatnich działań PlayStation. Dlatego zachęcam was do obejrzenia. Ode mnie to tyle. Dziękuję za oglądanie. Do następnego.
O, dziękuję bardzo. Dziękuję, dziękuję.